What the heck?
Weź nie strasz ludzi.
No, weź, ostrzegaj.
Nie bombarduj.
Dlaczego ja jestem...
A widzisz, ja lubię tak zaskoczenia, ja lubię tak
O, mi się
A dobra.
zaskoczenia.
mapka pobiera dopiero tak.
Boże, CJ, jesteś, ty nikogo nie znajdziesz tutaj, CJ, no.
Ło.
CJ!
CJ, no.
Aha, dobra.
Carl Johnson!
CJ, no. CJ, no, przestań się wygłupiać, zostaw ten kubek, co on ci <laughs> zrobił? No zostaw go! Zrobił ci coś ten kubek? Zrobił ci coś? No właśnie, nic ci nie zrobił, powinieneś go zostawić.
Nie baw się wackiem.
Come on, come on, mapka, pobieraj się, no.
A, zostaw ten kubek, zostaw go w spokoju, no.
Ej, patrzcie, jakie to zombiaki są, widzieliście?
Szybko
No?
Ale beka!
uciekamy!
Już kiedyś graliśmy w tą mapkę.
Ło! Jaka beczka.
A gdzie są zombiaki?
Mogę zabić?
To chyba pierwsza mapa nasza była.
Nie, nie mogę zabić.
Nie, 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 nie pierwsza, ale jedna z pierwszych.
Znaczy, ekipowa.
Ale tuba, a można to otworzyć? Nie można. Kurde.
A co, są zombiaki gdzieś zamknięte tutaj?
Teraz zamiast hunterować, to będę tak się patrzył, nie?
Dobra, Tom, otwieramy to.
<laughs> Spox.
Fajne. Jesteś tutaj?
Otwieraj to, Tom. Tak, tak, czekam na ciebie.
Kurde, ale zablokowałem się, jaka beka, naprawdę.
<laughs>
No. <laughs>
Co wy tam robicie?
A nic, nic, ukryłem się pod Tomem i zablokowałem go.
Tak?
Uh-oh.
No, no.
Serio? Byłeś pode mną?
<laughs>
No byłem, dlatego nie mogłeś się ruszyć, bo byłem pod tobą. Bo chciałem ci pomóc otworzyć ten, komnatę tajemnic,
A myślałem, że ty...
Aj tam, nie, teraz będę...
ale nie pykło. Wiesz? Ej, jestem zombiakami, teleportowałem się tu jakimś cudem. Ej, Tom! Tom, pomocy, pomóżcie kubkowi biednemu!
Boże, ludzie nic nie widzą, bo mi jeszcze nie wczytało tego serwera.
Ale przecież...
<laughs> Ja nie w ten sposób.
O,
No inaczej się nie dało.
<laughs> chciałeś pomocy, to masz.
Tylko mi nie mówcie, że już jest ten. Nie mówcie mi, że już jest full serwer.
Na mnie nie cierpisz.
A co, nie możesz dołączyć się?
No nie, no by mi tutaj mieli, mieli, jakby ściąga mapę i nic.
Tom pierwszy.
Czemu ci ściąga mapę? Nie masz jej?
No bo jej chyba nie miałem.
Noż kurde, nie umiem.
Kot w kosmosie wam ucieka, łapcie go!
Tak?
Ja musiałem znaleźć trochę zombie bunker.
Łapać Gagarina!
Fuck's sake.
Jezu, weź tu coś zastrzel.
Fuck, nie będzie dla mnie miejsca zaraz.
Gdzie on jest?
Ty.
No stary, widzisz? A to będzie skucha, co? Max mówi, streama nie ma
<laughs>
<laughs> I nie ma miejsca na serwie dla niego.
miejsca na niego.
Max sobie pójdzie na inny serwer. <laughs>
Nie no, muszę, no, dokładnie, tak. Nie no, muszę pobrać mapkę, poczekajcie.
A co Max się będzie ograniczyć? Na inny serwer pójdzie.
O, kolejne zombiaki!
What the hell?
Ale fajne.
Ej, a ile tam masz tu już fanów na tym swoim tym streamie? Ile ci ogląda teraz? Tysięcy już?
30, 35 na razie tylko jest.
Tysięcy? To dobrze, to dobry
Tak.
Ale ludzie mówią, że
wynik.
Stary. Ty chyba będziesz mógł nowe mieszkanie za ten stream kupić, nie?
nudy i...
Na bank.
<laughs> No bo właśnie Max planował to, że za ten stream kupić nowe mieszkanie właśnie.
No. Bo tak sobie
Hmm?
Yes.
pomyślał, czego mi tu brakuje? A mieszkanie sobie kupię, a to streama zrobię, nie?
<laughs> Nie? Aj, aj.
<laughs> Czemu tak w ogóle nas mało poluje, bo tylko ciągle Adzika widzę.
A widzisz, teraz.
No jeszcze mi warsztatu nie chce otworzyć. What the fuck.
Gdzie jest kot w kosmosie? Na schodach jest. A drugi tiger, tygrys, to jest ten. A poczekaj, kto tu biegnie?
Ciulą.
Tom, stój! Stój, jesteś blisko Tigera.
Server is full!
To ja?
<laughs> Nie mogę wejść na serwer!
Nie, kto?
O, Tom, blisko, blisko.
Ale który?
Odwróć się, odwróć się.
Jestem na schodach.
Ty no poczekajcie, bo ja na serwer nie mogę wejść!
Widzisz tutaj te skomplikowane urządzenia po prawej?
No widzę.
Nie po lewej, po prawej. O, tutaj.
Nie muszę napisać do Doriana, żeby dał mi linka do tej mapki.
A, widzisz, ale wam podpowiedziałem, ja cię kręcę, ale jestem zły.
Dupa nie podpowiedziałeś.
Ale ja zabiłem.
No bo CJ zabił wszystkich.
Bo CJ to jest czarnuch, no. I kradnie.
Co masz do czarnych?
No, masz coś do czarnych?
Jeszcze kot w kosmosie wam został. Gdzie mógł się ukryć?
Ja to bym się zamienił w tego.
Ej, Tom, ja na twoim miejscu to sprawdziłbym schody. No.
Wiecie co? Ja w następnej rundzie tu się w pralkę zamienię, tak jak wtedy na odcinku. Nie, w kibel, jak to było? Kto to zamienił? W kibel czy pralka?
Marcin się zamieni.
Tutaj?
Nie, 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 pralkę to się nie zamienia lepiej, bo Max bardzo nie lubi pralek.
O, bo Max lubi, jak mu ciuchy śmierdzą.
Właśnie kiedy... Max, kiedy zrobisz koszulkę z pralką?
<laughs>
Okej, spróbuję wbić jeszcze raz. Okej, wbijam, ale
Max, kiedy
Szybko!
mapy mi kurna.
płatne subskrypcje na YouTubie i na Twitchu?
Ej, na schody szybko biegnijcie.
To jeszcze raz?
Tom, gdzie ty jesteś?
Tutaj. Koło Adzika.
Uwaga, kot na planecie.
No znowu mi ściąga tą mapkę, no what the hell.
No dobra, to Bladii, mów, gdzie ten kot jest, cholera jasna.
Dobra, idź do tego pokoju naprzeciwko. To, nie, Adzik, Adzik, cofnij się i do pokoju naprzeciwko, szybko.
Tu?
Tam, za tobą.
Tu nie ma nic, tu nic nie
Ja...
Lewo, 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 o tam.
ma.
Szybko! I po prawej, po prawej.
Do kogo mówisz? Do mnie?
Za tym jest. <laughs> No, uciekł ci.
O, props wygrali, no nie, no, jak
<laughs>
Ale zabiłem trzech.
podpowiadałeś, kapitanie? Nie będzie rejsu. Ja tu już ci załatwię, nie będzie rejsu.
Przepraszam, nie chciałem.
Yeah.
O. Ja się w tu kurde.
O, o. <laughs>
Szlaczki, szlaczki.
Oh my god. Uwielbiam to ściąganie
Załóż
Myślę, że nie
map.
sobie.
zauważą. Chodź tutaj.
Szlaczek, szlaczek, załóż sobie.
Patrzcie, kruk tutaj jest nawet.
Kruk?
Chodzący.
Można się zamienić.
Da się <laughs> zamienić?
Wrona.
Można się zamienić w niego.
Serialnie?
Mhm.
Ale beka.
<laughs> Tylko nie lataj, bo cię zauważą.
Co ty?
A te zombie to gryzie, czy nie?
A to jest taki sam kruk jak...
Gryzą, gryzą, bo ja próbowałem właśnie.
Ale jak tam wejść do nich?
I zaś się strasznie mocno gryzą te zombie. Próbowałem i strasznie mocno. Jak cię ugryzą, to po prostu zamieniasz się od razu w
A co się ptaszkiem bawisz?
<laughs>
zombie. Jak...
Wow!
A jak się bawiłem z Tomem, to raz mnie tutaj tepnął Tom. To pamiętam.
Biłeś się z Tomem?
No, byłem tak, że ja biegnę, bawię się z Tomem, a Tom nagle zsyłam cię do czeluści piekielnych i wysłał mnie tam.
Oż ty patrz.
No, prawda Tom, że tak było?
No, powiedzmy, że coś takiego było.
<laughs> No, bo tam tak jest. To nie wiem, chyba z powodu tych operacji na zombie to się ten jakoś tak...
Nie, Bladii, nie.
Fuck, pobiera mi tą mapę, stoi na tej ostatniej kresce i...
O!
<laughs> Nie.
Aaaa!
O, puszka!
Szybko ucieka, łapać złoczyńcę!
Co on mi tam do...
No nie!
Jest! Headshot, ale pięknie, po prostu od serca, prosto w głowę.
Uwaga, uwaga, Max zamienił się w ten kwiat.
Ja się w nic nie zamieniłem, bo mnie nie ma. Kurna, Steam mi...
Trollowałem, trollowałem.
Max, wiesz co zrób?
I Steam mi nie działa jeszcze.
Max, wejdź sobie, jak masz starszą przeglądarkę, to tam jest coś takiego, żeby cię dołączyło automatycznie po tym, jak się zwolni slot.
Kuźwa, co jest grane? O, ja nie rozumiesz, co ja mam za problem. Mapę mi ściąga i stoi mi na końcu cały czas.
<laughs>
A. To może zombiaków ci nie może ściągnąć na przykład.
Rozumiesz? Nie wiem, nie mam pojęcia. Zaraz to spróbuję
Albo Adzik uciekł.
Wszyscy tutaj czekają.
naprawić. Bo ten Steam to po prostu... No wiem, że wszyscy czekają, ale...
Wszyscy czekają tu na Maxa, Maxa nie ma.
Nie no, Steam jest lepszy niż Torrent, to po pierwsze.
What?
Ja myślę, że Steam jest lepszy niż Torrent.
A co ma wspólnego Steam i Torrent?
A Origin to w ogóle taki dziwny jest troszkę. O,
No, Steam jest o wiele lepszy od Origina.
Max Player jest online. W ogóle
Jestem online.
Na Originie to ja tylko w FIFA World mam.
droższe gry są, to jest lepsze.
No i te, i The Sims 2.
Max stwierdził, że już nie gra, koniec tego streama.
Koniec już?
To napisz...
No nie, no kurczę, no bo...
<laughs>
No mam tą mapę, to dlaczego mi ją pobiera do cholery? What the fuck?
Weź ten, zresetuj Garry's Moda, no.
No zrobiłem tak.
Ale nie odinstalowuj.
Nie rób też formata komputera jak Tom.
No i nie wyrzucaj przez okno. Co myślisz, że zadziała?
<laughs> Mieszkam na parterze, więc nic to nie da.
Ważne. Ale akurat jakiś pies nasika i w kałużę wpadnie.
Ale ze mnie jestem ten, bo w ogóle jaki ze mnie teraz jest ten, jak to się nazywa, patrz, widziałeś co ja robię?
Właśnie widzę, właśnie widzę.
Utrzymuję się praktycznie pionowo, poziomo to było praktycznie, a ja się utrzymywałem.
No. Magik. Magik.
Taki ze mnie akrobata?
Bez kitu. Aż zbladłeś z wysiłku.
To nie, poczekaj, tylko gdzie jest Tom? Gdzie Tom jest? Bo ja ciebie, Tom, ja będę ciebie opiekował się tobą.
Ja jestem spectating, ziomek.
A, bo ty jesteś spectating.
A?
Dobra, connect.
Czemu?
Server is full.
Czemu, powiedz mi?
Ej, ja mam do was pytanie jedno.
No bo mnie ktoś zabił, no.
Ej, ja mam takie do was jedno pytanie.
No dobra, to podpowiedz szybko, gdzie jest pazurek?
Ej.
Dawaj.
No.
Czemu na TeamSpeaku siedzi Max Player V2?
Co?
No siema.
What?
<laughs>
Kto to jest?
Co się dzieje? Co się dzieje tutaj?
Trudne hasło, nie?
Widzisz, mówiłem ci, Max, hasło, a ty nie! Nie, bo przecież jak to nikt się nie domyśli, co nie? <laughs>
To i teraz ten ktoś jest sławny.
No, ja cię kręcę.
Podszył się pod Maxa.
A ja ci, Max, tłumaczyłem po prostu.
Już go nie ma.
<laughs>
Cicho.
Ale on może chciał pogadać z tobą, Max. Jezus.
No właśnie, autograf chciał na przykład, co nie?
Jesteś jego idolem.
No przepraszam bardzo, wbijanie na czyjś prywatny serwer TS-a nie jest w porządku.
No. Dokładnie.
<laughs>
To zasługuje tylko na to, żeby Max wypiął dupę i bąka puścił w twarz.
Ale to było logiczne, że jak jest stream połączony z TS-em plus moje hasło, które w nikt już nie zna, nikt nie zna mojego hasła super tajnego, <laughs> tak się
Dokładnie. Tak.
A teraz będzie trzeba
rozprzestrzeniło.
O, już ktoś napisał na czacie, trudne hasło 1, 2, 3, 4, 5, 6.
zmienić liczbę cyfer, nie?
<laughs> To jest takie hasło, o którym nikt nie wie.
No patrz, pobiera mi kurna cały czas tą mapkę, mimo że ją mam. O co tu chodzi?
No jakiś bóg masz dziwny.
God damn it.
Ale ty, ale wiecie, że ten typo to już chyba dawno jak tak się działo.
No to nie chce siedzieć, Boże święty.
Ale dobry jestem, ja tak Znaczy...
To czemu nic nie mówił?
No bo może chciał słuchać, co nie? I nagrywał wszystko i
No.
Bo poczekał aż
potem sprzeda to nagranie za fortunę na
Ha.
A
Allegro.
poczekał aż detektyw Adzior rozwiąże zagadkę.
nie, on to przerobi, wiesz. To przerobi na jakąś piosenkę.
Aha, no chyba, że tak.
Będzie Bladii coś tam mówił.
Na bank.
No na bank, no to chyba, że tak, no to ja mu pozwolę ewentualnie, no.
Dokładnie. Pozwolisz mu? Ja nie, ja będę się, wiesz, sądził o prawa autorskie, nie?
Ej, chodź, będziemy wszyscy O nie, jestem wielkim czymś! To musisz mi pomóc szybko, bo się zamieniłem.
Ale ja jestem tym, hunterem, ziom.
Oh, fuck's sake.
To Hunter, to nie zabijaj mnie przez przypadek, dobra?
A tym, a Adzik, jesteś hunterem, czy nie?
O, odblokowałem się. Dobra, nieważne, odblokowałem się, tylko jestem...
Jestem hunterem.
To dobrze.
Tylko mam ten, jak to się nazywa, ten, no... Ten wielki laser za mną biega i mam problem. Muszę go zdjąć.
Wiem, że wielki, wielki, przebrzydły grzyb.
O, udało się.
Okay, znowu mi stanie na ostatniej kresce i nic się nie będzie działo.
A!
Może się uda. O Boże, jaki snajper tu wbił.
Cierpliwości, cierpliwości. Innej rady nie ma niestety.
No Max, za bardzo się denerwujesz po prostu. Życie to nie jest najważniejsze w życiu.
Dokładnie. Bo
Życie to nie jest najważniejsze w życiu. A, spoko.
komputer po prostu...
Nie, że to nie jest najważniejsze w życiu.
Jak to nie?
Noż cholera!
<laughs>
Nie wierzę, akurat musiał się zasrany magazynek skończyć.
A Toma, gdzie ty jesteś?
A chodzę sobie po korytarzu. Co?
Tak, jesteś gdzieś? Gdzieś ten, w fajnym miejscu?
Tak? A?
Come on, durny Garry's Modzie, no.
Powiedz mi, Bladii, czym jesteś, to ci nie zabiję.
Zombie!
Ta dupa, nie zombie.
<laughs> No naprawdę, bo okazało się, że zombie jak ugryzą propa, to ten też zombie się zamienia prop. Jestem zarażonym propem i po chwili się zamieniam. Mhm. A ja wejdź na stół z zombiakami, zacznij skakać.
What the fuck?
To jesteś ty?
No.
Nie, to chyba nie ty jesteś. Idź do tego głównego pomieszczenia z zombie.
No jestem tutaj przecież, trollu jeden.
Nie macie tu, ja cię tu nie widzę.
Kto teraz w ogóle wyszedł?
A, to ty jesteś ty? Podskocz! To ty strzelasz do puszki?
Adzik wyszedł.
Tak? To ty strzelałeś do puszki? Bo nie wiem teraz. A, to ty chyba jesteś, faktycznie. No, to jesteś ty chyba, Tomek.
Noż cholera! Tak, bo jak ktoś nie trafia, to musi być ja, nie?
Tomie. <laughs> Oj, tam od razu nie trafiasz, no. Nie ma tak źle. Zobacz, co ten zombiak tu wyrabia na środku.
No patrzcie, no nikt trzech kolesi nie może puszki głupiej zabić.
Ty, no ja się chyba nie połączę, no bo nie mogę, ty, no nie wiem. Cały czas mi myśli, cały czas stoi na ostatniej kresce.
Stary, każdy ma swoje problemy tutaj na tym streamie. Ja nie miałem tekstur, ty się nie możesz połączyć.
No.
<laughs> Ja nie wiem, ja nie mam problemów na przykład.
To beka! A, pięknie!
A, zabiłeś mnie tam, widzisz? A widzisz, jak się ułatwiłem sprawę?
To byłeś ty? To byłeś ty? No to trzeba było mówić, stary, to bym cię nie zabił.
Tak, to byłem ja.
Obiecałem, to obiecałem.
A, nie chciałem być taki, no.
A jak nie chciałem być taki?
Stwierdziłem, że ten...
Widzieliście jakiego suchara ktoś napisał na czacie?
Nie?
<clears throat> No dawaj, jakiego suchara?
Jaki jest najlepszy samochód dla terrorysty?
A?
Citroen C4.
Jaka beka.
Ty no nie wiem, no muszę do Doriana powiedzieć, żeby zmienił mapę, nie?
No nic, cóż, Max, nie pograłeś tym razem sobie na tej mapie, no.
No bo stoi mi, no widzicie na streamie, no przecież no kurna, no stoi na ostatniej kresce i dupa i nic, nawet nie ma łączenia do serwera.
No co chciałeś, Adzik?
Adzisławie, co chciałeś?
<laughs> Adzika wyjebało z tego. <laughs> I się pytał o hasło. Weź mu, napisz mu Max na tym, na Steamie coś.
No co ty gadasz?
Max go po prostu
Aaaa.
Max ci napisze na Steamie.
wyjebał, co ten? <laughs> Max go po prostu wyjebał, bo wkurwiał widocznie.
Stary, ja się zająłem, kurczę, hasłem Adzika i chodzę tym propem jak debil, nie?
Ten. <laughs>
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 Ty, nie, nie. Kurna.
Co się dzieje, Max? Co się tam dzieje?
Ale wszyscy się...
Cicho, cicho, bo jestem na serwerze, jestem na serwerze, jestem.
Lel. Wcześniej znaczy,
Udało się w końcu?
Tak,
Maxiu!
chciałem hakować te hasło i słuchajcie, nie wlazło mi kiedy wcześniej.
jestem. A już wyłączył. <laughs> God!
Ej,
Connection problem!
No wiem!
czemu ten serwer się wywalił? Co się stało?
Wow.
Serwer się przegrzał? O co chodzi?
Ja się dołączyłem, a on wyłączył serwer akurat.
Dokładnie. Adzik przyszedł z powrotem i poszło. Ale wiesz, jaka beka Adzik, ja tak wiesz, w ogóle my tu gadamy i nagle słyszę gdzieś taki w oddali.
Serwer się przegrzał.
Tom, Tom, patrzę, ty napierdzielasz tutaj, nie? <laughs>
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 W ogóle bym nie zwracałem uwagi na to, nie?
Ale co Żadzik tutaj napierdziela?
Lel.
Nie rozumiem.
No bo on gadał pod X-em, do
Dobra, już będę normalnie.
Ale serwer jest wywalony.
mnie gadał.
A, pod X-em mówił, no.
Że go wywaliło z TS-a.
Serwer wysypało.
<laughs>
Oj tam, oj tam, nie
No wiem, wiem.
O, a mi całego Garry's Moda wywaliło teraz.
wysypało Adzik nikogo z CS-a, tylko zostać wywalony po
Ja pierdzielę.
Serwera mnie wywaliło!
prostu.
A!
Mnie też za chwilę wywali, no.
Ale już jestem z powrotem.
No bo przecież mówiłem wam, że wyłączył serwer. Wyjdźcie z tego serwera i połączcie się na nowo.
<laughs> Bo Max dołączył, dlatego. <laughs>
A, bo to...
Nie chce mi się wrzucać. Choć dużo dają wyświetleń, ale nie chce mi się.
A ja może wrzucę.
Ty nie?
Muszę najpierw zejść z 6 odcinków z Dead Island.
Nie.
<laughs> Jakie 6? Było 5 przecież raptem.
Właśnie.
No ale jeszcze mi zostało z listopada, nie?
A, bo ty takie
Ale
<laughs>
zaległe masz.
dopiero z listopada wysłałem, w ogóle nic świeżego nie wrzuciłem.
Ty serio?
Nie, chyba jednego wrzuciłem.
Ale spoko, ja też mam duży zapas różnych rzeczy.
No to ładnie.
Też z Garry's Moda mam spory zapas.
Ale nie, ale ja mam... Panie, ja muszę dysk wymienić.
O, ja proponuję tą mapkę. Rat Sewers. Tam, Rat Run Sewers.
A ja tu potem lecę, bo muszę zrobić intro do czegoś.
Ale... No...
Kurczę, jaki tutaj demontaż się na zewnątrz robi.
Jak to lecisz? Przecież mówiłeś, że będziesz w Warzy grał, oszuście jeden.
No właśnie chcę jej zrobić intro do Stranded Deep i muszę potem coś nagrać.
Ej, no zagraj sobie trochę w War Z ten, Tom cię podskilluje troszeczkę.
No właśnie, ja chciałbym, słuchaj, ja bym chciał, żebyś ty też zagrał, musiałbyś mi podskilować trochę.
To jak Tom, podskillujesz trochę Adzika?
Jezus Maria, ile mam tego.
Ale nie, on mówił o tym, żebyś sobie kupił grę i byś z nami grał.
Właśnie.
No to ja wiem, ale ja mu na razie nie kupiłem jeszcze, co nie?
Mogę ci kupić, ale potem mi oddasz pieniążki. Bo mam 75 euro do wydania.
No to dużo masz pieniędzy, widzę, bogaty jesteś.
No to może mogę ci coś kupić, a potem mi oddasz pieniążki.
To się nie opłaca.
Tak się nie opyla.
<laughs> Normalnie.
Normalnie, bo wiesz, Bladii by chciał taki interes, że ty mu kupisz, on ci nie oddaje.
Opyla się.
No, no a
<laughs> Tak samo
<laughs>
jak?
jak z Armą to było.
To jest najlepszy interes w życiu.
No nie wierzę.
Ganiam się z typami cały czas.
Co nie wierzysz?
No nie, puszka mi uciekła. Jakie
To
Ale to ja byłem,
to...
ja...
O.
ja puszką byłem.
Ale taka,
Tak?
No.
co zostawia ogień? Taki pomarańczowy coś?
No to Bladii po grochówce ogień zostawia.
Nie, to ja jestem.
<laughs>
To ja.
A ja ale numer, ale mam miejscowe, no to elegancko.
To powiedz mi, gdzie to cię nie zabije.
A nie mogę ci, bo to potem po znajomości taka miejscowa.
Ale mnie typów goni, ja.
No jak to, Bladii?
God damn it!
Nie wierzysz mi, że cię nie zabije?
Nie no, ja ci wierzę, że mnie nie zabijesz, przecież ty byś mnie nie zabił.
No właśnie, no właśnie.
A ty biegasz z tym shotgunem po pustyni?
Tak.
Podskocz.
A ja już, słuchajcie, od 2 minut ganiam się z typami.
Podskocz. O, dobra, to ty jesteś chyba.
No ja cię próbuję trafić i nie mogę!
Cholera. A to ty!
Fuck!
Tak gdzieś jesteś, tak? Mówisz?
Ej, ale a ty byłeś tym shotgunem na ulicy?
No ja byłem, a co?
No bo widziałem cię.
Gdzie on jest tą cholerną puszką?
No to stary, no to wiesz.
A ty uciekłeś ode mnie.
Gdzie on poszedł?
<laughs>
Tutaj jesteś, mówisz? Tu wszedłeś pewnie.
O shit.
Gdzie on jest?
O, czekaj, bo ja nie widzę cię.
O nie!
Tak, to ty jesteś.
No nareszcie!
Tak, jestem w tym gruchocie.
Serio?
No.
Ej, what the hell?
Co się stało?
Aha, zmiana mapy.
No, Dorian czeka, zginę.
What the fuck?
Wbiłem do środka gruchota i tam sobie leżałem, co nie? Bo kanapa wygodna była.
Co to za mapa będzie?
Hotel.
Hotel może.
Jak hotel, to wychodzę.
Jak hotel to Tokio.
Ja nie mam pojęcia, co
Jak hotel, to
Ej,
to za mapa.
wychodzę.
to jest moja ostatnia rundka, ja spadam ogólnie.